Dzień dobry, nazywam się Robert Medoń i jestem założycielem startupu medycznego Neviscope. Mamy przygotowaną specjalną ofertę dla lekarzy rodzinnych, dla badania przesiewowego, szczególnie w trudno dostępnych miejscowościach w Polsce, gdzie czeka się w kolejkach po kilka miesięcy. Nasz pakiet Neviscope składa się z urządzenia medycznego, dermatoskopu, który jest kompatybilny ze wszystkimi telefonami, które są obecne na rynku. W bardzo łatwy sposób możemy połączyć dermatoskop Neviscope z aparatem. Do aparatu dodajemy dedykowaną aplikację Neviscope Professional. Ona jest dostępna na Google Play lub Apple Store. Dzięki tej aplikacji możecie Państwo dodawać setki pacjentów w jednym miejscu. Tak naprawdę telefon może stać się takim gabinetem online, gdzie można archiwizować przypadki pacjentów, można wysyłać diagnozę poprzez komunikatory zewnętrzne i jak również w aplikacji mamy własnych lekarzy, lekarzy specjalistów od dermoskopii, którzy mogą pomóc w ocenie ryzyka, w diagnozie dla Państwa pacjentów. Dodatkowo w pakiecie oferujemy dla Państwa algorytmy sztucznej inteligencji, algorytmy na czerniaka, raka podstawnokomórkowego, raka kolczystokomórkowego, włókniaki. Jest to oczywiście pomoc dla Państwa jako lekarzy, natomiast nie zastępuje Państwa pracy. Ta sztuczna inteligencja będzie dostępna w ramach subskrypcji miesięcznej, zarówno w aplikacji Neviscope Professional na telefonie, jak również w aplikacji lekarskiej na panelu lekarza w, w komputerze. Będzie można dodawać zdjęcia i analizować algorytmem sztucznej inteligencji. Wchodząc w zdjęcie, możemy również je dowolnie powiększyć. Ta analiza, model oceny zmiany złośliwej składa się z prawdopodobieństwa zmiany złośliwej, prawdopodobieństwa na czerniaka, z analizy A B C D, czyli asymetryczności, odmienności koloru, nierównomierności brzegów i wielkości struktur. Oczywiście na samym końcu Państwo decydują, co robimy z danym pacjentem. Oprócz tego w pakiecie mają Państwo dostęp do szkolenia, które przygotowaliśmy specjalnie dla Państwa z doktorem Piotrem Sobolewskim, który jest kierownikiem Centrum Dermatochirurgii Nowotworów Skóry oraz Centrum Nieinwazyjnej Diagnostyki Chorób Skóry Kliniki Dermatologii P I M M S W I A, prezesem Manufaktury Zdrowia i Urody w Warszawie. Podzieliliśmy szkolenie na cztery etapy.
Pierwszym etapem to będą zmiany łagodne, drugim etapem to będzie czerniak, trzecim rak podstawnokomórkowy i czwartym rak kolczystokomórkowy. To szkolenie będzie się, będzie trwało ponad dwie godziny i będzie świetnym dodatkiem do podstaw z dermoskopii. Także dzięki temu pakietowi myślimy, że zwiększy się świadomość wśród pacjentów, że warto się badać w ciągu roku przynajmniej dwa razy. Pacjenci będą mieli lepszy dostęp do lekarza, po prostu za rogiem do lekarza rodzinnego. W każdej chwili będą mogli podejść i zrobić badanie przesiewowe. Dzięki temu mam nadzieję, że będzie mniejsza zachorowalność na czerniaka. Bardzo dziękuję za uwagę i zapraszam do korzystania z naszego pakietu Neviscope.